A teraz joga na zdrowy kręgosłup. Kładziemy się na plecach. Zegnij nogi w kolanach. Podnieś głowę, wydłuż czubek głowy do tyłu, odciągnij barki od głowy, rozłóż barki na boki. Zaczniemy od spokojnych oddechów. Głęboki wdech nosem. Poczuj, jak powietrze przez nozdrza wchodzi w twoje płuca. Wciągnij brzuch i zrób wydech nosem lub ustami, jak ci łatwiej. Spróbuj jeszcze raz głęboki wdech. Wydech. W jodze oddycha się nosem, ale jesteś początkująca, możesz robić wdech nosem i wydech ustami. I jeszcze raz. Spokojne wdechy, długie wydechy. I wyprostuj nogi. Twoje stopy rozstawione na szerokość bioder z luźno opadającymi stopami na zewnątrz. Ustaw stopę prawą do pionu. Napnij mięśnie prawej nogi, wyciągnij piętę i całą prawą nogę do przodu, robiąc wdech. Puść bezwładnie nogę, wydech. Postaw stopę lewą do pionu. Zadzierasz stopę, wyciągasz piętę i całą nogę w przód, robiąc wdech. I wydech, kompletny luz. Powtarzamy z prawą nogą. Wyciągamy z zadartą stopą nogę prawą, wdech. Wydech. Kompletny luz, lekko ugięte kolano. I stopa lewej nogi, wydłuż nogę, wdech. Wydech, luz. Mając lekko ugięte ręce w łokciach, przełóż ręce za głowę. Postaw stopę prawą do pionu i wyciągnij prawą nogę, tak jak w poprzednim razem w przód. Wyprostuj prawą rękę i naciągnij prawą rękę w tył. Poczuj, jak twój prawy bok się rozciąga, robiąc wdech. Z wydechem zegnij rękę w łokciu, puść luźno stopę na bok, na bok, poczuj rozluźnienie. Powtarzamy z lewą stroną. Stopa zadarta, wyciągasz lewą nogę, naciągasz lewą rękę, robisz wdech, wydech, zginasz rękę i zginasz nogę.
Prawa strona rozciąga się, wyciągasz rękę i nogę, robiąc wdech. Wydech, kompletny luz. I druga strona, lewa ręka, lewa noga, rozciągasz bok lewy z wdechem. I wydech, kompletny luz. Mając zgięte ręce, spokojnie przekładasz je wzdłuż tułowia. Zginasz jedną i drugą nogę w kolanie. Kładziesz dłonie na kolana. Długa szyja, bródka zwrócona do klatki, barki rozłożone na boki, łokcie też mocno na boki. Delikatnie napierasz kolanami na dłonie, robiąc wdech. Z wydechem rozszerzasz kolana i przybliżasz je do ciała. I powtarzamy. Kolana pchasz w przód, wdech nosem. Wydech, rozszerzasz kolana i przybliżasz do tułowia. I trzeci raz. Wdech. Napierasz kolanami na dłonie. Wydech kompletnie. Tak. Łączymy nogi. Dłonie pozostają na kolanach. Skręć delikatnie ciało na prawą stronę, unosząc lewy pośladek. Naciągnij ten lewy pośladek do przodu, jakby on miał zrobić krok. Przekręcamy ciało w lewo. Prawy pośladek uniesiony nad podłoże. Stawia jakby krok do przodu. Pomaszeruj przez moment na pośladkach. Kolana raz na prawo, raz na lewo i wydłużasz raz prawą stronę, a raz lewą. Nazywam to ćwiczenie marszem na pośladkach, rozluźniając tym ćwiczeniem swój kręgosłup. Maszerujemy na pośladkach. Dłonie pozostają na kolana, ale przełóż je tak bardziej z przodu i zakręć złączonymi kolanami, kolanami trzy kółeczka w prawo. Przybliżaj kolana do klatki, na prawo, w przód i na lewo. Trzy koła w prawą stronę i trzy koła w lewo.
Tak, zwalniamy dłonie z kolan, stopy opadają. Wyprostuj prawą rękę, odwróć się na prawy bok. Opierasz dłoń lewą przed sobą, unosisz głowę i tułów i przechodzisz do klęku podpartego. Dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Pozycja kota. Opierając palce stóp. Ciąg-, mając wciągnięty brzuch, wyginasz tyłek do sufitu, lędźwie się zapadają, naciągasz kręgosłup do przodu, szyja wydłużona. Zadzierasz głowę, wdech. Układasz płasko stopy, podwijasz miednicę, jak pies chowa ogon, chowasz głowę między ramiona, wydech. Opierasz palce stóp, kręgosłup się zapada, zadzierasz głowę, wdech. Głowa pośladki do sufitu. Wydech, płasko stopy, podwijasz miednicę, chowasz głowę. I jeszcze raz wdech i wydech. Wyciągasz lewą nogę do tyłu, naciągasz szyję i głowę. Zginając nogę lewą, wyginasz ją w górę, głowę również. Wdech. Wydech, broda i kolano do tułowia. Wdech. Rozciągnięta, wygięta w górę. Wydech, broda, kolano do klatki piersiowej. I jeszcze raz. Wdech. I z wydechem. Bródka, kolano do klatki. Wracamy na matę z lewym kolanem i noga prawa. Wydłuż nogę prawą, wydłuż szyję. Zginając nogę prawą, wyginasz się w górę, wdech. Z wydechem broda, kolano do klatki piersiowej. Powtarzamy aktywną wersję kociego grzbietu. Wdech. Wydech. I trzeci raz. Wdech. I wydech. Kolano wraca na matę. Wykonaj wdech i ściągnij tyłek napięty. Twoje kolana rozstawione na szerokość bioder. Wydłuż szyję, robiąc wdech, a z wydechem, delikatnie załamując łokcie, wyginasz klatkę piersiową do maty. Starasz się oprzeć czoło na macie. Jeżeli nie dostajesz czołem do maty, zegnij sobie na początku ręce w łokciach, układając piętrowo przedramię na przedramię, połóż głowę na przedramionach. Zostań w pozycji dziecka Spokojnie zaliczając oddechy. Zrób spokojny, głęboki wdech nosem i staraj się długi wydech ustami wykonać. Spokojne oddechy. Zaobserwuj, jak pracuje Twoja klatka. Z wdechem wypełniona powietrzem rośnie, z wydechem kurczy się, wciągasz delikatnie brzuch. Wdech z wydechem. Przenieś ręce na prawą stronę, leciutko podnosząc głowę. Idziemy na prawo. Wykonaj kilka kroków rękami w prawo. Połóż lewą dłoń na prawej. Pozostań w pozycji dziecka w pochyleniu na prawo i zalicz spokojne trzy oddechy. Wdech, z wydechem wróć na środek, do swojego centrum i przenieś ręce w lewą stronę. Pochylone na lewo, opieramy dłoń prawą na lewej i zostajemy w pozycji. Wdech z wydechem wracasz do centrum. Przenieś teraz lewą rękę pod prawą pachą, naciągnij ją mocno do prawego boku, odwróć głowę w prawo. Jak dasz radę, opierasz głowę na macie, prawy policzek na macie. Jeżeli lekko oderwiesz pośladki od pięt, nie szkodzi. Pozostań w pozycji, mając prawą rękę wyciągniętą w przód, a lewą do boku prawego i spokojnie pooddychaj w tym skręcie. Wdech. Wyciągasz rękę lewą i następuje zamiana. Lewą naciągasz w przód, prawą podkładasz pod prawą pachę, odwracasz głowę na lewo i zostajesz w pozycji.
Wdech z wydechem, wyciągasz prawą rękę. Wracamy do pozycji dziecka i przechodzimy do klęku podpartego. Twoje dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. Naciągasz prawą nogę do ty- lewą nogę do tyłu. Ustawiasz lewą stopę względem prawej stopy pod kątem prostym. Jeżeli to możliwe, twoje pięty są w jednej linii. Oparta na prawej dłoni, lewym kolanie, lewej stopie, prawym kolanie. Unieś lewą rękę. Odwróć głowę za lewą rękę, ręką, wyciągaj lewą rękę do sufitu. Delikatnie mięśnie brzucha wciągnięte, asana bocznej deski. Wersja najłatwiejsza. Pozostań. Naciągasz lewą nogę do maty, lewą rękę do sufitu, szyję, czubek głowy wydłużasz przed siebie. Wdech z wydechem wraca dłoń, lewa dłoń pod lewym barkiem, kolano pod lewym biodrem i, i wykonujemy asanę na drugą stronę. Naciągasz prawą nogę, stopa prawa względem lewej pod kątem prostym. Unosisz prawą rękę, wyciągasz ją do sufitu, zaglądając za nią. Rozciągaj się na trzy strony, noga do podłoża. Czubek głowy do przodu, ręka do sufitu. Wdech i z wydechem powrót na matę. Wraca dłoń i kolano. Przesuń ręce i przejdź do klęku prostego. Przenieś do przodu prawą nogę. Noga prawa zgięta pod kątem prostym w kolanie. Splecione palce rąk ułóż na prawym kolanie. Wyciągnij tułów do sufitu, robiąc wdech. Z wydechem delikatnie pogłębiasz ten wykrok. Jeszcze wdech i z wydechem pogłębiasz pozycję. Odpychaj się dłońmi od uda. Jeszcze raz wdech i wydech. Wdech i z wydechem spokojnie wróć do pozycji.
Unieś w górę ręce, wdech. Złącz dłonie. Z wydechem opadają ręce na, na wysokość klatki. Jeszcze jeden wdech i z wydechem wykonaj skręt w prawo, próbując łokieć lewy zahaczyć za prawe udo. Nie dasz rady, to opierasz rękę na prawej nodze. Jeżeli zahaczyłaś łokieć, walcz z nim. Kolano napiera na łokieć, łokieć napiera na kolano, skręcone w prawo. Staramy się wydłużyć kręgosłup, szyję, czubek głowy do sufitu. Oddychamy. Wdech. Z wydechem rozłóż ręce, wspierasz się na dłoniach, wycofujesz prawą nogę. Zamieniamy nogi. Będąc w klęku na prawym kolanie, splatasz palce rąk na lewym udzie. Wydłuż ciało do sufitu, wdech i delikatnie pogłębiasz ten wykrok, wydech. Wdech i wydech. Z każdym wydechem tak, pogłębiamy pozycję. Wdech z wydechem wróć. Rozłóż ręce. Unosząc je bokiem w górę, wykonaj wdech. Z wydechem ściągasz przed siebie. Następny wdech i podczas wydechu skręt w lewo. Zahaczamy łokieć lub opieramy. Zostajemy w skręcie i kilka spokojnych oddechów. Wdech. Z wydechem rozłóż dłonie, wycofaj nóżkę prawą. Jesteśmy w klęku. Zginając ręce w łokciach, wspieramy się na przedramionach. Wycofujesz kolana do tyłu, przechodząc do leżenia przodem. Pozycja sfinks, wydłużasz szyję, wyginasz klatkę. Spokojne trzy oddechy. Wdech z wydechem, rozłóż łokcie na boki, niech klatka opada. Przesuwasz ręce wzdłuż tułowia, układasz je po bokach ciała. Odwracasz sobie głowę na prawą stronę. W pozycji leżenie przodem przejdziemy do najłatwiejszej wersji asany świerszcz.
Unosimy głowę, skręcając ją na środek, podnosimy ręce, które odwracamy wnętrzem do podłogi. Jak dasz radę, unieś nogi. Wykonaj wdech i wydech. Wracasz do pozycji wyjściowej. Głowa skręcona w drugą stronę, opadły ręce ciężkie i nogi. Głowa uniesiona na środku, ręce w górę, odwrócone dłonie wnętrzem, unieś nogi. Wdech, pozycja aktywnego świerszcza i wydech, powrót do leżenia, głowę odwracasz w przeciwną stronę. Powtórzmy. Uniesiona głowa na środku, podnieś ręce, odwróć dłonie wnętrzem do podłoża, w górę nogi z wdechem, z wydechem. Powrót na matę. I jeszcze raz. Pozycja świerszcz, dłonie wnętrzem i wydech, powrót na matę. Układasz, zginając ręce w łokciach, ręce po bokach ciała. Odwróć się do leżenia tyłem. Zgięte nogi w kolanach, rozstawione na szerokość miednicy. Twoje dłonie po bokach ciała sprawdzają pięty. Pięty tak jak szerokie masz bioderka rozstawione. Same palce stóp nieco do środka. Długa szyja, barki od głowy. Wykonaj wdech nosem, mając wciągnięty brzuch, unieś wysoko miednicę w górę. Spleć palce rąk pod miednicą, tworząc taki koszyk i staraj się zrolować pod spód barki, na ile dasz radę. Najłatwiejsza wersja asany most, pozostań w niej, starając się spokojnie oddychać. Rozplącz ręce, ustaw je po bokach ciała, wycofaj prawą stopę, opierając ją leciutko na palcach i wycofaj lewą nieco, stojąc na palcach z piętami w górze, opuszczaj kręgosłup stopniowo krąg po kręgu, kładąc tułów i miednicę na macie. Przybliż kolana. Rozłóż ręce na boki, zgięte nogi, wykonaj wdech i z wydechem postaraj się skręcić kolana w prawo.
Prawą ręką staraj się przytrzymać nogi. Zrób wdech i odwróć głowę w lewą stronę, wyciągając lewą rękę do lewego boku. Odmiana krokodyla, tak nazywamy tą asanę, i spokojne trzy oddechy. Zwalniamy rękę prawą z nóg. Wdech z wydechem wraca lewa i prawa noga do centrum. Kolejny wdech i nogi na lewą stronę. Lewa ręka stara się docisnąć nogi do podłoża. Wdech z wydechem głowę odwracasz w prawo. Pozostań w asanie, oddychając spokojnie. Wdech z wydechem wraca głowa. Zwalniasz rękę z nóg, wraca prawa i lewa noga. Stopy opadają. Ty przyciągasz ręce do tułowia. Wyprostuj nogi. Wyciągnij czubek głowy. Włóż dłonie pod pośladki. Wnętrze twoich dłoni dotyka maty, łokcie pod plecy. Wykonaj wdech i z wydechem podnieś głowę i lekko klatkę. Kolejny wdech z wydechem, odchyl nieco głowę do tyłu. Z wygiętą klatką przyjęłaś asanę ryby. Pozostań, zaliczając spokojne oddechy. Otwarta krtań. Wdech z wydechem. Wycofaj głowę, wyciągnij ręce. Zegnij jedną i drugą nogę w kolanie, przybliżając je do klatki piersiowej. Obejmij dłońmi kolana. Łokcie szeroko. Wdech i z wydechem pokołysz się na boki, rozluźniając kręgosłup. Spokojny oddech. Równy, miarowy. Jeszcze mocniej przytul kolana do siebie. Jeszcze kilka spokojnych oddechów.
I luźno nogi, odwracamy się na prawy bok. Przechodzimy do siadu. Siad skrzyżny, taki na jaki cię stać. Przybliż jedną, później drugą nogę. Unieś ręce bokiem w górę, robiąc wdech, złącz ręce. I złączone ręce ściągnij na wysokość serca. I dziękuję.